Życie uczy, że trzeba z nimi dobrze żyć, ale w żadnym wypadku nie wolno się z nimi zaprzyjaźniać.
Proszę!
O! Cześć sąsiedzie.
No Wiktor, no o tej porze?
Przepraszam.
Po północy?
O matko, jak późno. Nie śpisz jeszcze?
No się kładę właśnie, o co chodzi?
Przepraszam cię, że tak cię niepokoję, no ale ratunku. Po, pomocy.
Co się dzieje?
Mój syn.
Alan?
Tak. Kurde, łobuz w ostatniej chwili, no kładź się spać już, sobie przypomniał osioł jeden, że ma na jutro zadanie z matematyki. Do szkoły. A walczymy o truje.
Nie umie nic?
No co ty? Straszny głąb. Po matce. Po matce. Ale ja też jakoś usiadłem nad tym zadaniem, nie wiem, jakaś zaćma, gorszy dzień. Kurde, wszystko było dobrze z tą szkołą, póki był strajk nauczycieli. Przestali strajkować, koszmar wrócił.
A co ja, ja mam z tym wspólnego? Co ty ode mnie chcesz?
No ty byłeś, ty byłeś dobry z matematyki kiedyś. Przecież, tak, przecież kiedyś to przeskakiwałeś z klasy do klasy jak kozica.
Ja? A bo ja miałem ojca milicjanta.
I, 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 i matkę w mięsnym.
Tak.
No, to byś to, to by, to byś, to byś to zobaczył.
Która to jest klasa?
To jest szósta klasa. To jest szósta klasa.
Zadanie, które powiesz, to jest?
To jest to zadanie. To jest to zadanie. To jest to zadanie.
Czekaj. No to dawaj.
Może usiądziemy przy stole?
Przecież się nie będę rozsiadał do zadania z szóstej klasy. Na stojąco rozwalę i polecisz. Czekaj. Motorowerzysta, zmysłowiec. Chodź do stołu. Nie, bo to nie o to chodzi.
Ha, ha, ha.
To jest łatwe zadanie, ale jak się robi nawet łatwe zadanie, to sobie trzeba przygotować stanowisko pracy.
Nie to mówisz? Ha, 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 ha. Nie to mówisz?
Co to jest takiego?
Co to jest?
No?
Ściąga ze wzorami. Po jednym?
Dobra, czekaj. Najpierw zadanie. No zadanie przyniosłeś, nie pamiętasz?
Jakie zadanie? A tak!
No to czekaj.
Tak, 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 dobra, to prostopadle.
Równolegle chyba.
Tak!
Nie będzie łatwo z tym. Dobra, uwaga. Motorowerzysta z Mysłowic wyruszył o jedenastej piętnaście z domu w stronę Szczyglicy, aby odwiedzić ciotkę Jagodę. Przez pierwsze trzydzieści kilometrów jechał z prędkością pięć metrów na sekundę. Następne z prędkością trzydzieści cztery kilometry na godzinę. Ile czasu jechał do ciotki Jagody, skoro na miejscu był pół godziny przed czasem?
Czekaj, bo od początku byśmy przeczytali.
A to jest dopiero połowa, bo jest jeszcze, połowa jeszcze, jeszcze jest tutaj.
Jak połowa? A miał być o piętnastej. Faktycznie, ty. O której by spotkał ciotkę Jagodę, gdyby ta wyjechała mu o czternastej naprzeciw hulajnogą. Z prędkością osiem i pół kilometra na minutę jednostajnie przyspieszając. Napijmy się, bo to... Popić daj ty!
Co?
Popitkę pali!
Popitka? Po, popitka. Trzymaj, trzymaj! Jak?
Lepiej. Do którego momentu ty dotarłeś, powiedz?
Ja dotarłem do...
Ale tu!
Tutaj. Tu! Przeczytałem pierwsze zdanie i potem taki szum.
Kurde, która to jest klasa?
Szósta.
Dla normalnych dzieci?
Tak. Dla normalnych dzieci. Dopiero co Alan się sam nauczył buty wiązać, coś takiego skórkojady mu zadali. I potem się dziwią ci nauczyciele, że mają opony poprzebijane.
Bardzo to jest dobra wódka.
Tak.
Super wódka. Co to za wódka?
To nie jest wódka. To nie jest wódka.
Jak to nie jest wódka?
To jest bimber. To jest bimber. To jest bimber.
Bimber.
Tak. To jest bimber. To jest bimber. Wiesz, jak to zrobić?
Trzeba mieć drożdże, cukier.
A!
Zalać wodą, to się samo się fermentuje.
No to, to nawet dziecko wie. Zadanie.
A zadanie?
Zadanie. Zadanie.
Zadanie.
Rozumiesz coś z tego?
Tyle rozumiem, że twój syn walczy o truje.
Tak. Jak Agamemnon.
Kto?
Jak Agamemnon.
Ty, ale on walczył o troje.
Tak. O troje, tak. Tak, tak. I zdał?
Zdał!
Jego zdrowie! Jego zdrowie!
Jego zdrowie, dawaj! Trzeba do tego zadania podejść fachowo, rozumiesz? Tak. Matematycznie. Gdzie są Mysłowice?
Na Śląsku. Wiem, bo mam ciotkę z Mysłowic.
Ciotkę masz Mysłowic?
Tak.
Jagodę?
Malwinę.
To szkoda. Kurde.
Co?
Bo jakby Jagodę by zadzwonił, się zapytał. O której tamten wyjechał motorowerem, czy ona zdążyła hulajnogą?
Kurde! A to jest Malwina!
Na pewno.
Tak. Jeszcze dwadzieścia lat temu wyjechała do Niemiec. Jakby ktoś specjalnie chciał, żebyśmy tego zadania nie rozwiązali.
Kto?
Niemcy! Kto mieszka w Niemczech? Niemcy i Malwina.
Dobra, czekaj. To sobie trzeba unaocznić. Zróbmy tak. Ten blat cały tu to jest Śląsk. To są, rozumiesz, Mysłowice. I teraz ten wziął motorowerek.
Zatankował cały bak i pojechał do Szczyglicza. A ciotka co będzie tankować hulajnogę? No co ty robisz?
No weź! No weź to!
Gdzie?
Deszcz padał, jej do torby napadało.
No dobra. Zaliczone. Ty bardzo to jest dobry bimber. Musisz mi dać przepis, bo ci super wyszedł.
To nie ja robiłem.
A kto?
To nie ja robiłem.
Kto robił?
To Alan. Ten mój głupi syn. On jest z matmy noga, ale z chemii to normalnie Agamemnon.
Czekaj. osiem i pół kilometra na godzinę, ile to jest metrów na sekundę? Już masz szum, tak? Czekaj, bo masa to się równa. Objętość dodać przyspieszenie razy gęstość, podzielić jeszcze raz przez czas i to się równa siła. A siłę mierzymy w pampersach. I teraz od nowa, moc.
Pijemy? Pijemy?
Albo robimy zadanie dla dziecka, albo pijemy. Jaka decyzja?
Dosyć tego! Dosyć tej nauki! Bo ani tego dobrze nie zrobimy, ani tego dobrze nie wypijemy.
Będzie miał nieodrobione.
No i dobra, pies go drapał. Jak ma nie zdać, to i tak nie zda. Ja w jego wieku już ojcu w robocie pomagałem.
No co robiłeś?
Stałem na czatach.
Proszę.
Cześć Jerzyk, nie śpisz jeszcze? O, we dwóch siedzicie. A to nie przeszkadzam? Co robicie?
Dzielimy zero przecinek siedem na dwa. Ale możemy podzielić na trzy.
Tak.
Co, co jest?
No, bo mój dzieciak, głąb straszny, dopiero sobie teraz przypomniał, że ma na jutro rano do szkoły karmnik zrobić.
No i co?
A ty zawsze byłeś dobry z detpetów.
On miał ojca milicjanta.
A, yy, bo ja to deskę mam, wyrwałem z ławki przed blokiem, no ale dalej to nie wiem, co zrobić.
Zrób tak. Rzuć deskę na ziemię, sypnij ziarnem i karmnik gotowy.
Tak. Tak jest.
<laughs>
Trzeba mieć łeb.
Pijemy?
To ja się pytam!
O kurde!
Ty. A co to jest?
Poziomica białowieska!
Uwaga! Ciach babkę w piach, buch teściową w klatkę piersiową.
Proszę.
Cześć!
Cześć.
Nie śpicie jeszcze?
Nie! Robimy karmik na matematykę. Co?
A twój syn z czego ma kłopot?
Z polskiego.
Jaki?
Pan Tadeusz!
I patrz.
Lektura.
I każdy tylko wódkę przynosi, cwaniak. Może by któryś popitkę przyniósł, co?
Popitka jest dla pedałów.
Na pochybel tęczowej zarazie.
A tu co się wyrabia, co?
Kotek, to ty jeszcze nie śpisz?
Już nie śpię. Znowu pijaństwo?
Nie no.
Żadne pijaństwo! Pani Angeliko, mamy nocne zebranie wspólnoty mieszkaniowej, bo ktoś ławkę zniszczył na podwórku.
A ty wiesz, że masz chorą wątrobę i pijesz? I jeszcze kolegów spraszasz?
A co ja tam piję? Ja nie, ja nie spraszam kolegów.
A kto?
No ty!
No, ty powiedziałeś proszę.
Trzy razy, jak Judasz.
Wynochamy stąd w tej chwili! Minuta i was tu nie ma. A ty jeszcze jeden taki numer i masz szlaban na seks.
Jaka decyzja?
Wynocha.
A idź.
Wynocha! Nie ma was!
Mówiłem, że to miękka faja. Chodźcie się doprawimy przy śmietniku.
Dobra!
Tak.
Czekajcie. Idę z wami.
No jak idziesz z nami? Przecież będziesz miał szlaban na seks.
Ja już od dawna i tak jadę tylko wzdłuż torów. Chodź!